No, dzień dobry, witam wszystkich. Przed chwilą dostałem telefon, że przyjadą zaraz wysłodki. Także trzeba otworzyć pryzmę. No ogólnie e, myślałem, że może trochę prędzej zadzwonią, żeby, żebym się mógł przygotować. No ale no co zrobić. Nie powiem, że, że, że nie mają przyjeżdżać, bo ogólnie wysłodki potrzebuję też. No i tyle. Spróbujemy zdążyć przed tym wszystkim.
No i dobra, pryzmę mamy odkrytą. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz y, muszę najpierw jeszcze nakarmić. Y, zrobię taką rampę tutaj, żeby, żeby było można wjeżdżać. I ten, chłopaki mi przygotowują y, parshifta, żebym mógł wepchnąć. No lemiesza mi zakładają do parshifta, żebym mógł to wepchnąć na górę. I tyle. Dobra, ja najpierw nakarmię krowy i widzimy się później. O, ogólnie miksa już nakręciłem. Próbuję teraz tutaj trochę zdrapać.
Rampę taką zrobić. Ciężko jest. No i ogólnie jest problem, bo yy, koła w parshifcie mam jeszcze te, yy, te jeden, jedno koło rozmiar mniejszy. No i teraz szukamy, może od tej małej, małego parshifta będą pasować do niego. Ale to jeszcze nie jesteśmy pewni na sto procent. Że jakby mi się udało wjechać, to by było fajnie. Dobra, tutaj jest klapie jeszcze. Łoskubana. Ale ona jest twarda. Skubana wjechała. <laughs> Ja nie mogę. Nie wierzę. Ona to jednak ma moc. Aż zdjęcie muszę strzelić. Ale skubana tu naprawdę stromo jest. Hehe. Jest moc. Dał radę szafer. Zdjęcie zrobię. Teraz zepchnę tutaj na dół trochę kiszonki jeszcze. Zobaczę, czy pójdzie jakoś. Mam nadzieję, że tak.
No już mniej więcej taką rampę zrobiłem. Tutaj też to ładnie. I myślę, że dam radę to wrzucić. No teraz będę musiał na szybko wysypać miksa. Także wysypuję i widzimy się później. No i dobra. Dzisiaj na pryzmie będę jeździł turem. E, wystąpiło kilka problemów, mianowicie no w parshifcie to koło e, jest jedno mniejsze i na betonie to nie za bardzo. Ostatnio tam tylko na pryzmie załączałem napęd, to jeszcze jakoś to było. E, I ten pękł akurat jeszcze wąż od wody. Także na razie, na razie nie mam jak go zrobić, bo nie mam na stanie takiego węża. I po drugie y, zaczął mocno brać olej. Ma przedmuchy na tym, na tłokach. I ten, i już y, no olej zaczął brać dosyć sporo, bo ostatnio jak zaczynaliśmy ten, y, no tą trawę, to dolewałem olej. W międzyczasie jeszcze musiałem dolać, no i teraz y, znowu na miarce nie ma oleju, także no dość sporo oleju zaczął brać i tyle, no spróbuję to turem wepchać. Tylko łyżkę jeszcze muszę zgarnąć, y, umyć, bo od gówna trochę jest. Także widzimy się zaraz. Ogólnie mam nadzieję, że ta łyżka mi wytrzyma, bo już jest w takim stanie, że już równie dobrze mogłem ją rzucić na złom, ale no zobaczymy, ile wytrzyma. Najwyżej się spytam może sąsiada, czy by mi pożyczył łyżkę. I tyle. Dobra, zobaczymy najwyżej. Dobra, kolejna ciężarówka przyjechała, ja już trochę stąd zabrałem, ale dam mu wysypać tu i ten, idę na przerwę. W sumie muszę jeszcze iść po pieniądze, bo tam kierowcom trzeba zapłacić. I ten, i po przerwie jedziemy dalej. No, wpychać nie idzie, muszę brać na łyżkę i zawożę tam na tył i tyle. Dobra. Zaraz tutaj wysypię.
O, wspiąłem się jakoś. Jest, nie, jest daleko na dół. No, tak to mniej więcej teraz wygląda. I co? Jedziemy.
No, trochę się zeszło, ale już jest zrobione. Jeszcze możliwe, że ten, że wieczorem cztery ciężarówki yy, przyjadą. Tak, no mam nadzieję, bo yy, na tył jeszcze tak jest teraz za mało. By się przydało wrzucić jeszcze. Także zobaczymy. Może przyje, przyjedzie jeszcze trochę ciężarówek. No tam cztery sztuki powiedziałem, że bym jeszcze chciał. Także zobaczymy. Najwyżej, no jutro to przykryjemy i tam trzeba będzie dokładać z tego, a później jak przyjdzie więcej, to się jeszcze dołoży. I tyle. O, może u sąsiada mucą teraz. Tak słychać, jakby kombajn chodził. Bo wczoraj chyba za mokre było. O, muci. A muci swoim kombajnem sąsiad. Myślałem, że usługę będzie brał, ale widocznie muci sam. O, znajomy jedzie. No, jestem ciekaw, jak sąsiadowi ta soja wypali.
Bo jednak pier pierwszy rok ekstra, eksperymentalnie zasiał. Jestem właśnie ciekaw. No, ogólnie już jest czas dojenia, także będę kończył na dzisiaj. I baterii i tak już mam mało, także trzymajcie się. Do następnego. Cześć.